Jest poniedziałek, 23 października. Agnieszka Gierz, dzień dobry. Zapraszam na pierwsze w tym tygodniu wydanie wiadomości z Kalisza. A dziś w programie nowe światło padło na rynek, dosadzają też nowe drzewa. Trwa nabór wniosków w programie Ciepłe Mieszkanie. Piroman na niestrzeżonym parkingu przy Serbinowskiej. Rozpoznajesz tego mężczyznę? Bezpłatna akcja sprawdzania świateł w samochodach. Kolejny elektryczny radiowóz dla Straży Miejskiej. Jesień w akwaparku, atrakcyjny pakiet 3 w 1 i halloweenowe party. A oto szczegóły. Testy nowego oświetlenia i dosadzanie drzew. Główny rynek, choć z opóźnieniem, powoli nabiera ostatecznego kształtu. Dziś zakorzeniła się tam pewna Ewa.
No właśnie, kim jest Ewa? Ewa to młoda, miododajna lipa, która wraz ze swoimi koleżankami zagości u nas na zrewitalizowanym rynku. Za tym kreatywnym pomysłem stoi Kaliska Rada Kobiet, której przedstawicielki jako pierwsze wbiły łopatę w celu uroczystego przywitania Ewy.
Jako Kaliska Rada Kobiet, oczywiście też jako po prostu kaliszanki, popieramy wszelkie inicjatywy ekologiczne, czyli to, co wpływa na poprawę jakości naszego życia, poprawę jakości powietrza i tym samym oczywistym dla nas było to, że chcemy włączyć się w proces rewitalizacji naszego miasta. Jesteśmy bardzo zadowolone, że mogłyśmy dzisiaj posadzić drzewo, że prezydent przychylił się do tej inicjatywy, wyraził zgodę na to, by jednemu z drzew na kaliskim rynku nadać imię. Było to imię właśnie wybrane przez Kaliską Radę Kobiet.
A skąd pomysł, aby akurat takie imię nadano?
Kaliska Rada Kobiet zdecydowała, że będzie to ta lipa miała na imię Ewa, bo jest to symbol pierwszej kobiety.
Na początku zakładano, żeby obok Ewy stały inne 23 lipy, jednak ich liczbę zwiększono o dodatkowe 12 drzew. Prace z zielenią i tak należą do najprostszych przy tak szerokim zakresie robót. Kiedy będziemy mogli ocenić finalny efekt?
Inwestycja jest już w tym momencie na wykończeniu. Nie ma żadnego zagrożenia, że ona zostanie nieskończona. Jestem przekonany, że już wszystkich mieszkańców, chociażby już na te Mikołajki, które przed nami, będziemy w stanie zaprosić właśnie na nowiutką, elegancką płytę głównego rynku. Przewidzimy moc atrakcji nie tylko dla najmłodszych, ale również dla ich rodziców i jestem przekonany, że po tych Pracach, które się zaraz zakończą, rynek kaliski będzie najchętniej uczęszczanym miejscem w Kaliszu.
Przesunięcie terminu wynikało ze zleconych dodatkowych, nieobjętych zakresem obowiązków, a niezbędnych do wykonania robót.
Powodem przedłużenia tej inwestycji były głównie roboty dodatkowe, które zostały, można powiedzieć, ujawnione na etapie realizacji tej inwestycji. Między innymi znaleziska archeologiczne, które na kilka miesięcy wstrzymały nam pracę. Musieliśmy również w międzyczasie przeprojektować podwodny zbiornik, który musiał być jakby dostosowany do tego, co znaleźliśmy tutaj w ziemi.
Prace na głównym rynku mają zakończyć się do 26 listopada.
Do czwartku, 26 października, zainteresowane osoby mogą składać wnioski o dofinansowanie na wymianę źródeł ciepła w ramach programu Ciepłe Mieszkanie. Jakie wymagania należy spełnić, by móc wziąć w nim udział?
Trwają ostatnie dni drugiej edycji programu Ciepłe Mieszkanie. Do czwartku, 26 października, można wypełnić wstępną deklarację, by otrzymać dofinansowanie. Celem programu jest przede wszystkim poprawa jakości powietrza oraz zmniejszenie emisji pyłów oraz gazów cieplarnianych poprzez wymianę źródeł ciepła i poprawę efektywności energetycznej w lokalach mieszkalnych w naszym mieście. Środki te są przeznaczone dla osób fizycznych, które posiadają prawo własności lokalu w budynku wielorodzinnym lub ograniczone prawa rzeczowe do takiego miejsca, ale z tych środków mogą również skorzystać najemcy lokali mieszkalnych, które stanowią własność miasta. O dofinansowanie ubiegać się mogą także wspólnoty mieszkaniowe w budynkach, w których mieści się od 3 do 7 lokali mieszkalnych. Przy jednoczesnej wymianie źródeł ciepła osoby fizyczne mają możliwość uzyskać dofinansowanie na wymianę drzwi i okien. Z kolei wspólnoty mogą skorzystać zarówno z wymiany źródeł ciepła i termomodernizacji, jak i wyłącznie z termomodernizacji.
Zachęcamy zatem do składania deklaracji chęci udziału w programie. Umożliwi to analizę potrzeb i będzie warunkiem do uwzględnienia późniejszego wniosku o przyznanie dofinansowania. Deklarację można pobierać ze strony internetowej urzędu www.kalisz.pl lub w ratuszu. Wypełnione deklaracje należy składać w Wydziale Gospodarki Komunalnej i Ochrony Środowiska, który mieści się w ratuszu, do 26 października tego roku osobiście lub mailowo.
Ostateczny termin złożenia deklaracji to czwartek 26 października. Deklaracje złożone po tym terminie nie będą uwzględnione.
Kaliska policja publikuje wizerunek mężczyzny, który na początku września na terenie niestrzeżonego parkingu przy ulicy Serbinowskiej 9 podpalił 3 zaparkowane tam samochody. Mundurowi zabezpieczyli nagranie z kamery monitoringu, a osoby rozpoznające sprawcę zdarzenia proszone są o kontakt z Komendą Miejską Policji w Kaliszu.
Zmrok zapada coraz wcześniej i pogarszają się warunki atmosferyczne, a sprawne i prawidłowo wyregulowane światła samochodów nabierają wtedy szczególnego znaczenia. Jak co roku przypomina o tym policja, która przystępuje do ogólnopolskiej akcji Twoje światła, nasze bezpieczeństwo. W ramach kampanii w tę sobotę 28 października na wybranych stacjach kontroli pojazdów będzie można bezpłatnie sprawdzić i wyregulować oświetlenie swoich aut.
Ogólnopolskie dni otwarte na stacjach kontroli pojazdów rozpoczną się już w najbliższą sobotę, 28 października. Akcja ma na celu zwrócenie uwagi kierujących na zagrożenia związane z nieprawidłowym oświetleniem pojazdów. Tego dnia kierowcy będą mogli za darmo sprawdzić swoje światła, a także je odpowiednio wyregulować. Gdzie w Kaliszu będzie można sprawdzić bezpłatnie oświetlenie samochodów? Na stacjach kontroli pojazdów, m.in. na Alei Wojska Polskiego, na ulicy Dobrzeckiej, Łódzkiej, Nowym Świecie, Podmiejskiej, Wrocławskiej czy Majkowskiej. Natomiast w powiecie kaliskim za darmo światła sprawdzicie m.in. w Opatówku na Rogatce, w Koźminku na ulicy Konopnickiej, w Brzezinach na ulicy 21 Stycznia czy w Pawłówku w gminie Blizanów. Pełny wykaz stacji dostępny jest na stronie dlakierowców.policja.pl. Samo sprawdzenie oświetlenia na stacjach kontroli pojazdów to nie wszystko. Na terenie całego kraju policjanci ruchu drogowego będą przeprowadzać działania kontrolno-prewencyjne, podczas których zwrócą szczególną uwagę na światła pojazdów. Kolejne terminy, podczas których będzie można zadbać o prawidłowe oświetlenie swoich aut, zaplanowano również na 18 listopada i 9 grudnia.
Ten samochód, o którym za chwilę będzie mowa, na pewno światła ma bardzo dobrze ustawiony. Pierwszy w miejskich warunkach sprawdzał się znakomicie, a względy ekonomiczne związane z codzienną eksploatacją przemawiały o zakupie drugiego takiego pojazdu. W związku z tym kaliscy strażnicy miejscy od kilku tygodni wyjeżdżają na ulicę nowym elektrykiem. Baterie tego pojazdu pozwalają na przejechanie około 300 km na jednym ładowaniu.
Srebrny, pięcioosobowy i elektryczny, do tego oklejony, by z daleka było widać, że nadjeżdżają. Takim autem od początku października jeździ po ulicach Kalisza Straż Miejska. To już drugi tego typu pojazd we flocie strażników, który idealnie wpisuje się w potrzeby służby patrolowej.
Nowy radiowóz Straży Miejskiej został zakupiony ze środków pochodzących z miejskiego programu rozwiązywania problemów alkoholowych, profilaktyki, jak i również przeciwdziałania narkomanii. Pojazd ten jest już drugim pojazdem elektrycznym znajdującym się we flocie Straży Miejskiej Kalisza. Drugi radiowóz będzie wykorzystywany przede wszystkim do działań prewencyjnych i profilaktycznych. Jest to pojazd ekologiczny, ekonomiczny. Do tej pory pierwszy pojazd elektryczny bardzo dobrze sprawdził nam się w codziennej służbie, w codziennym wykonywaniu naszych obowiązków i zadań, które na nas spoczywają.
Z uwagi na powyższe podjęto decyzję właśnie o zakupie kolejnego tego typu pojazdu.
Dzięki zastosowaniu nowej technologii oraz akumulatorów bezkobaltowych o pojemności 53 kWh auto przy optymalnych warunkach na pełnej baterii może pokonać dystans około 300 km. Oprócz tego, że strażnicy będą mogli w sposób ekologiczny dojeżdżać do mieszkańców i przeprowadzać kontrolę, pojazd ten został wyposażony w inne niezbędne elementy do pracy w służbie.
Pojazd Straży Miejskiej, jak i ten poprzedni, również wyposażony jest w pakiet do udzielania pierwszej pomocy przedmedycznej, jak i również defibrylator. Będzie ten pojazd również wykorzystywany w codziennej służbie, zarówno w godzinach dopołudniowych, jak i popołudniowych. Dzięki temu pojazdowi realizować będziemy zgłoszenia alarmowe, które przekazywać nam będą mieszkańcy Kalisza. Mamy nadzieję, że nowy pojazd Straży Miejskiej przyczyni się do poprawy bezpieczeństwa na terenie naszego miasta, usprawni pracę funkcjonariuszy Straży Miejskiej.
Całkowity koszt pojazdu z wyposażeniem to około 180 tysięcy złotych.
Gdy za oknami coraz częściej szaro i deszczowo, tym bardziej powinniśmy zadbać o regularny ruch i relaks. Pomoże nam w tym Kaliski Park Wodny, który oprócz wodnych atrakcji zaprasza do siłowni, klubu fitness i bogatego saunarium. A już w najbliższy piątek okazja do wieczorno-nocnego skorzystania z szeregu specjalnych atrakcji. Z taką energią w nowy tydzień wchodzą uczestniczki zajęć fitness Kaliskiego Akwaparku. Mimo wczesnej pory i szarówki za oknem, sala jest pełna. Tutaj nie szuka się wymówek, ale powodów, by zmotywować się do ćwiczeń.
Żeby lepszy był tydzień, energiczniej zacząć. Przede wszystkim później cały tydzień lepiej się wstaje. No i oczywiście psychicznie też człowiek odpoczywa na takich zajęciach. O wiele więcej się później w ciągu dnia chce pracować, czy sprzątać, czy gotować.
Miejska spółka Akwapark, by ułatwić mieszkańcom jesienną aktywność, powraca z bardzo korzystnym karnetem 3 w 1.
Tutaj dzięki temu karnetowi można skorzystać zarówno z zajęć fitness, z siłowni, jak i z sauny i basenu. Jest to taka kompleksowa usługa, która naprawdę pozwoli zadbać w całości o naszą kondycję i samopoczucie.
Karnet za 129 zł miesięcznie daje nam wstęp do siłowni i na zajęcia grupowe w klubie fitness. Do tego możemy skorzystać z basenu 2 razy po 1 godzinę i z saunarium 4 razy po 30 minut. A już w najbliższy piątek Park Wodny zaprasza na halloweenowe party.
Dla wszystkich, którzy lubią się bać, zapraszamy od 19:30 do akwaparku. Przygotowaliśmy w klimatach halloweenowych nie tylko pływanie, ale również saunowanie, animacje w wodzie dla dzieci i dorosłych przy muzyce z DJ-em, a także rytuały saunowe.
W programie jeszcze możliwość wygrania samochodu na weekend, szafki niespodzianki, poszukiwanie skarbów, a dla aktywnych aqua fitness. Impreza potrwa do 23. Jeszcze dziś do północy można kupić bilet w niższej cenie 39 zł. Od jutra bilet na to wydarzenie kosztuje 49 zł. Całkiem ciepło zapowiada się ostatni tydzień października. Jak będzie w najbliższych dniach w Kaliszu i okolicach?
Dzisiaj wieczorem termometry pokażą 10 stopni Celsjusza. Na niebie pojawi się mnóstwo chmur, a wiatr będzie słaby. W nocy temperatura spadnie do 8 stopni. Niebo pozostanie w pełni zachmurzone, wiatr osłabnie. We wtorek słupki rtęci wskażą 15 kresek powyżej zera. Synoptycy zapowiadają przelotne deszcze, a wiatr będzie nieodczuwalny. W nocy temperatura spadnie ponownie do 8 stopni. Przez całą noc będą występować opady deszczu. Wiatr pozostanie słaby. W środę o poranku termometry pokażą 11 stopni. Meteorolodzy zapowiadają ciągłe opady deszczu. Wiatru nie będzie. Za dnia temperatura wzrośnie do 13 stopni Celsjusza. Przez cały dzień będą występować przelotne opady deszczu, a wiatr pozostanie niezmiennie nieodczuwalny.
I kończymy poniedziałkowe wydanie Wiadomości z Kalisza. Kolejna porcja informacji w środę o 17:15, a w międzyczasie zachęcam do śledzenia naszego portalu Fakty Kaliskie Info. Życzę spokojnego, dobrego wieczoru. Do zobaczenia.